I to już jest przegięcie. Ja rozumiem, że w Stanach jest kryzys gospodarczy i, i, i rząd i, i tam ktoś nie pracuje, ale żeby, żeby już taka śnieżyca y, pierwszego, przepraszam, drugiego października, to lekkie, lekkie przegięcie. Nakręcisz mnie? W śniegu? No tak mnie potrzymaj. Nie, że sypie już, nie?
Już, ale żeby tak szybko?
Nie. Powiem wam, że rocznica ślubu w y, śnieżycy to jeszcze pierwszy raz dopiero chyba, nie? Taka akcja. Szok.
Nieźle sypie.
No. Nieźle. Czy zdjęcia jakieś zrobię?